Czymże jest sól, jeśli utraci swój smak? Pyta dzisiaj w Ewangelii Jezus swoich słuchaczy, pyta również nas. Możemy też zapytać, nawiązując do tego zdania, czymże jest życie chrześcijanina, jeśli osoby ochrzczonej, jeśli wyrzuci Boga ze swojego życia? Co ma nadać smak, sens temu życiu? Słuchając dzisiejszej Ewangelii, poczujmy się wezwani do tego, aby, abyśmy naprawdę Jezusa postawili w centrum naszego życia, dlatego że on jest tym, co nadaje sens, nadaje smak naszemu życiu. W życiu chrześcijanina, w życiu osoby ochrzczonej, e, prawdziwy sens życia i prawdziwy smak może być odnaleziony przy Jezusie Chrystusie. Nie bójmy się też e, wskazywać na niego, nie bójmy się mówić o nim, nie bójmy się świadczyć o nim, dlatego że. Jak mówi też Ewangelia, wtedy również rozbyśnie Jego światło w, w naszych środowiskach, w tych miejscach, w których jesteśmy. Tak wiele ludzi dzisiaj może nie czuje smaku życia, traci sens życia, a nasze świadectwo, przeważnie czynem, czasami słowem, pokazywanie Jezusa Chrystusa jako właśnie. Ten, jako ten najważniejszy element w naszym życiu, jako ta najważniejsza osoba może przywrócić drugiej osobie sens, smak życia, więc głośmy w tych miejscach, w których jesteśmy, Jezusa z martwych który jest sensem życia.